Hejo, witajcie w pierwszym odcinku Q and A. Jeśli będę miała trochę dziwny głos, to przepraszam, ale mam chrypkę i przez chwilę mogę tak gadać, taka napalona, czysty głos, ale teraz już mi się tak robi gorzej. Okej, jak tutaj słyszycie już, że mi się po prostu głos tak... O, o, dobra, nieważne, jedziemy do pytań, których mamy sporo. Tak, zaczynamy. Mleko czy herbata? Nie lubię mleka, takiego mleka samego bym nie wypiła, ale z płytkami git. Ale herbata. Pies czy kot? Piesełki! Dzień czy noc? Dzień. Biblioteka czy szkoła? Nie wiem. Odpowiedź na mojego pytania. Nie wiem, bo biblioteka jest w szkole. Ja nie wiem, o co dokładnie chodzi w tym pytaniu, ale dobra, zostawiamy. Jaki jest twój ulubiony kolor? Czarny. Jak się nazywasz? W realu się nazywam Alicja, ale nie lubię, jak ktoś do mnie mówi Alicja, ala Lara. Lara. Nie lubię twoich filmów, jak się z tym czujesz? Jak ktoś nie lubi moich filmów, to tak szczerze mam to gdzieś, no. Nie lubię, to nie lubi. Nie każdy ma taki gust, więc co tam? Gdzie wyjedziesz na ferie? Ja chyba zostanę w domu, będę się uczyć, ale pewnie pojedę na narty i w górę. M S P czy YouTube? YouTube! Ponieważ będę mogła też nagrywać z czegoś innego, na przykład z y, Agario, Bubu Am, y, Simsów. Aha, właśnie dawno nie było odcinku z Simsów. Jutro nagram, albo dzisiaj jeszcze jak zdążę. Kogo najbardziej nie lubisz? Ja lubię wszystkich. Co byś chciała pod choinkę? Nie wiem. Byś chciała mieć tatuaż na ręce na stałe? W przyszłości? Taki mały, nie taki dziary, albo coś takiego. Jakby to, że na przykład wąż jest, taki jeden mały w przyszłości. Zrobię sobie. Czy lubisz angielski? No nie za bardzo. Czy lubisz lody? Kocham. Czy byś chciała mieszkać na innej planecie? Raczej nie. Lubisz wiewiórki? Tak. Ile chciałabyś mieć dzieci? Chyba zero albo jeden. No, dwójka jest najmniej. Maksimum dwójka, ale więcej to nie. Ale tak szczerze, to tak, tak z największą chęcią to zero. Czy lubisz oglądać YouTube? Tak. I czy lubisz miski, króliki i żyrafy? Tak, lubię. O, to ja jestem na twojej profilówce? Muszę najpierw skonfigurować od kogo to pytanie, jeżeli o linki. Tak, to ty. To wszystkie pytania. Mam nadzieję, że wszystkie jasno powiedziałam. U, w trzech minutach się zdążyłam. Jest git. I chyba to wszystkie pytania. I w ogóle buziaczki i cześć naleśniki. Tak. Do następnego odcinka i Q and A i w ogóle cześć.